Czy można zmienić przeszłość? Brzmi jak science fiction, prawda? Neville Goddard, jeden z najbardziej niezwykłych myślicieli duchowych XX wieku, twierdził, że nie tylko jest to możliwe, ale że przeszłość jest wciąż aktywna w twojej świadomości i możesz ją przekształcić, by stworzyć lepszą teraźniejszość i przyszłość. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że wydarzenia z przeszłości cię ograniczają, zostań ze mną, bo dziś nauczysz się, jak przejąć nad nimi kontrolę. Neville uczył, że przeszłość nie jest zamkniętym rozdziałem. W rzeczywistości wszystko, co przeżyłeś, wciąż istnieje w twojej świadomości jako wspomnienia, emocje i przekonania. Te wewnętrzne obrazy i uczucia mają moc kształtowania twojej teraźniejszości, ponieważ twoje teraz jest wprost wynikiem twojej przeszłej świadomości. Według Neville'a przeszłość jest jak zapis wideo, który odtwarzasz w swoim umyśle. Jeśli ciągle wracasz do bolesnych chwil i nadajesz im energię, te emocje wciąż oddziałują na twoją rzeczywistość. Ale tutaj tkwi sekret. Możesz zmienić ten zapis i przekształcić to, co się wydarzyło. Jak? Klucz leży w twojej wyobraźni. Wyobraźnia jest narzędziem, które Neville Goddard uważał za najpotężniejsze w kształtowaniu naszego życia. Wierzysz, że przeszłość jest ustalona? Neville mówił, że to iluzja. Przeszłość istnieje w twojej świadomości, a wyobraźnia pozwala ci zmienić jej znaczenie. Załóżmy, że masz wspomnienie trudnej rozmowy z bliską osobą, które pozostawiło w tobie żal lub gniew. Neville uczył, że możesz wrócić do tego momentu w swojej wyobraźni, ale zamiast odtwarzać go tak, jak był, przekształcasz go w pozytywne doświadczenie. W swojej wizji wyobrażasz sobie, że rozmowa przebiegła harmonijnie, że oboje wyraziliście miłość i zrozumienie. Jeśli zrobisz to wystarczająco wyraźnie i emocjonalnie, twój umysł zaakceptuje nową wersję jako prawdziwą, a emocjonalny ciężar przeszłości zacznie znikać. Jednym z najbardziej znanych narzędzi Neville'a jest technika rewizji. Polega ona na ponownym przeżyciu określonego wydarzenia w swojej wyobraźni, ale w sposób, który chciałbyś, żeby się wydarzył. Jak to zrobić? Po pierwsze, wybierz wydarzenie, które chcesz zmienić. Może to być trudna sytuacja w pracy, konflikt z bliską osobą lub jakiekolwiek doświadczenie, które wciąż cię dręczy. Po drugie, zrelaksuj się. Znajdź spokojne miejsce i wycisz swoje ciało oraz umysł.
W tym stanie łatwiej jest ci skupić się na wyobraźni. Po trzecie, wyobraź sobie alternatywną wersję wydarzenia. Zobacz i poczuj, jak wszystko przebiega tak, jak tego pragniesz. Daj się ponieść emocjom, poczuj radość, ulgę, miłość. Po czwarte, powtarzaj. Przeżywaj tę nową wersję wydarzenia codziennie, aż stanie się dominującym wspomnieniem w twoim umyśle. Pozwól, że opowiem ci przykład. Wyobraź sobie, że w przeszłości przegapiłeś ważną okazję, na przykład szansę na awans. Wciąż masz w sobie poczucie żalu i straty. Zamiast tego w swojej wyobraźni powracasz do tamtego momentu i widzisz siebie, jak podejmujesz właściwe działanie. Wyobrażasz sobie, jak z sukcesem otrzymujesz ten awans, jak wszyscy gratulują ci osiągnięcia. Jeśli robisz to z wystarczającą intensywnością, twój umysł zaczyna wierzyć, że to wydarzenie miało miejsce. A co za tym idzie? Twoja podświadomość zaczyna tworzyć nowe okoliczności w twoim życiu, które odpowiadają temu nowemu stanowi. Być może zastanawiasz się, jak to możliwe, że zmiana wyobrażenia wpływa na rzeczywistość. Neville Goddard wyjaśniał to w prosty sposób. Nasze życie zewnętrzne jest odbiciem naszego świata wewnętrznego. Jeśli wciąż nosimy w sobie ból, lęk czy żal związany z przeszłością, te uczucia i przekonania przenikają do naszej teraźniejszości i kształtują nasze doświadczenia. Ale kiedy zmienisz swoje wewnętrzne wspomnienia, zmieniasz też swoje obecne wibracje i otwierasz się na nowe możliwości. To nie znaczy, że nagle rzeczywistość fizyczna magicznie cofnie się w czasie, ale zmienisz swoje postrzeganie, swoje emocje i swoją energię, a to wystarczy, by zmienić bieg twojego życia. Naukowcy potwierdzają, że nasz mózg nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości. Gdy wyobrażasz sobie nowe wspomnienie, dosłownie tworzysz nowe ścieżki neuronowe, które mogą zastąpić stare schematy. Twoje emocje są jak magnes, który przyciąga określone doświadczenia. Jeśli nosisz w sobie ciężar przeszłości, nieświadomie odtwarzasz te same schematy. Ale kiedy zmieniasz swoje wewnętrzne wspomnienia, uwalniasz się od tego magnesu i zaczynasz przyciągać pozytywne okoliczności. Rewizja nie tylko pomaga ci uwolnić się od bólu i traumy, ale także wzmacnia twoją moc kreacji. Kiedy przestajesz postrzegać siebie jako ofiarę przeszłych wydarzeń, odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem.
Zamiast ciągle odtwarzać stare historie, zaczynasz tworzyć nowe historie, które wspierają twoje marzenia i cele. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś mógł uzdrowić wszystkie trudne chwile z przeszłości. Gdyby każdy smutek zamienił się w lekcję, a każde niepowodzenie w krok ku sukcesowi. To właśnie oferuje ci technika rewizji. Chciałbym zaprosić cię do eksperymentu. Wybierz jedno wydarzenie z przeszłości, które wciąż cię ogranicza. Usiądź wieczorem, zrelaksuj się i spróbuj zastosować technikę rewizji. Wyobraź sobie, jak mogło wyglądać to wydarzenie, gdyby przebiegło idealnie. Następnie podziel się w komentarzach, jakie masz odczucia po tej praktyce. Jeśli masz ochotę, możesz podjąć tygodniowe wyzwanie. Przez 7 dni codziennie rewiduj jeden moment z przeszłości i obserwuj, jak zmienia się twoje samopoczucie i twoje życie. Przeszłość nie jest ustalona w kamieniu, jest plastyczna i zmienna, gdy patrzymy na nią oczami wyobraźni. Dzięki naukom Neville'a Goddarda możesz uwolnić się od ciężaru przeszłości i zacząć tworzyć życie, które naprawdę kochasz. Pamiętaj, twoje życie nie jest sumą tego, co ci się przydarzyło. Jest odbiciem tego, kim decydujesz się być teraz. Więc kim postanowisz się stać? Jeśli ten materiał cię zainspirował, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami z przeszłością, którą chciałbyś zmienić. Pamiętaj, to pierwszy krok do transformacji. Dzięki, że jesteś tutaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.